Jakie skutki wywołuje upadłość konsumencka? Zadaliśmy to pytanie Jakubowi Głowaczowi, doktorowi nauk prawnych. Witam, Jakubie.
Witam Cię, Krzysztofie, witam Państwa.
Jakubie, powiedz mi, czym jest masa masy upadłościowej?
To jest tak naprawdę fundamentalne pojęcie, jeżeli chodzi o skutki ogłoszenia upadłości. To znaczy, pierwszym skutkiem ogłoszenia upadłości jest powstanie masy upadłości. Mamy tutaj na myśli zespół składników majątkowych, które tak naprawdę należały bądź powinny należeć w chwili ogłoszenia upadłości konsumenckiej do samego upadłego dłużnika. Mówimy oczywiście tutaj o wartościach, o przedmiotach, dobrach, które mają charakter majątkowy, czyli są możliwe do spieniężenia, więc nie interesują nas wartości, które posiadają charakter niemajątkowy. I tutaj w tym zakresie możemy mówić o tym, że dotyczy to wszystkiego tego, czym sam dłużnik i upadły mógłby zarządzać.
Dobrze, a co jest wyłączone z masy upadłościowej?
Tutaj przepisy prawa upadłościowego zawierają zamknięty katalog dotyczący tego typu przypadków. Mamy tu na myśli przede wszystkim, prawda, dobra majątkowe o charakterze podstawowym dla funkcjonowania każdego człowieka. Więc przede wszystkim tak naprawdę są to przedmioty użytku dnia codziennego, tak jak na przykład ubranie, prawda, przybory kuchenne. Mamy tutaj przybory niezbędne do nauki, niezbędne do prowadzenia własnej działalności zarobkowej, bo nie gospodarczej, prawda, bo nie wolno.
Mhm.
Dalej, minimalne tutaj określone ustawą zapasy żywności i opału, a także tutaj mamy niepodlegające zajęciu komorniczemu części wynagrodzenia przysługującego za pracę i świadczenia o charakterze publiczno-prawnym otrzymywane w związku z takimi sytuacjami, jak chociażby posiadanie stopnia niepełnosprawności.
A czy upadły może obciążać masę upadłościową?
Po ogłoszeniu upadłości zasadniczo upadły nie może obciążać masy upadłości. Oczywiście w szczególnych przypadkach będzie to dopuszczalne, prawda, jeżeli to zaakceptuje sąd i będą za tym przemawiały, wiadomo, przesłanki w charakterze obiektywnym, takim jak chociażby te względy słuszności czy humanitaryzmu. Jednak standardem jest to, że tego robić nie można, ażeby między innymi nie uszczuplać i nie pogarszać sytuacji majątkowej osób, którym przysługują rozmaitego typu zabezpieczenia, na przykład prawno-rzeczowe względem majątku należącego do upadłego. Mamy tu na myśli oczywiście takie instytucje prawa jak zastaw czy hipoteka.
Dobrze, a co w przypadku, kiedy upadły dostał jakiś majątek w spadku? Co się z tym dzieje?
Zasadniczo każdy spadek, który jest otrzymywany przez upadłego, trafia, prawda, w całości do masy upadłości. I tutaj mamy na myśli oczywiście to, że dany spadek, mając na uwadze podstawowe rozwiązania prawa cywilnego, jest przyjmowany z dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy odpowiada spadkobierca za długi tylko w takim zakresie, ile warte jest stan czynny inwentarza danego spadku. Oczywiście, jeżeli to ogłoszenie upadłości tutaj jeszcze byłoby poprzedzone sytuacją, że nie upłynął termin do złożenia oświadczenia o przyjęciu spadku, czyli nie minęło 6 miesięcy od dnia śmierci spadkodawcy, wówczas tutaj jeszcze możliwe jest jego tutaj włączenie w skład masy upadłości, więc tak jak powiedziałem, standardem jest jego włączenie w masę upadłości.
A co do, jakby to powiedzieć, zobowiązań upadłego, czyli jeżeli upadły posiada zobowiązania, co się z nimi dzieje? Czy też musi je regulować już po ogłoszeniu upadłości?
Znaczy tak, tutaj mamy do czynienia ze swego rodzaju miernikiem prawidłowego postępowania upadłego i dłużnika. Jeżeli takowe, prawda, długi były, no to tutaj w tym zakresie tak naprawdę będziemy czekać na to, co postanowi sąd, prawda, wespół z syndykiem w zakresie istniejących zobowiązań, bo oczywiście tutaj w tym zakresie dowolności już po stronie samego dłużnika nie będzie. Będzie on związany tym, co orzeknie w tym zakresie sąd upadłości, jednak już w tym momencie nie musi chociażby się bać, prawda, tutaj postępowania egzekucyjnego.
Dobrze. A jeżeli mamy do czynienia z majątkiem małżeńskim, jaki ma wpływ jakby na ten wspólny majątek ogłoszenie upadłości przez upadłego?
Tak, tutaj mamy generalną zasadę, że majątek wspólny małżonków trafia do masy upadłości tego spośród nich, prawda, wobec którego została ogłoszona upadłość. Jeżeli wobec obu z nich, no to, prawda, tutaj tak naprawdę on będzie, można powiedzieć, w stronie sądu do ustalenia, w jakim zakresie który z małżonków powinien zadbać, prawda, wespół z syndykiem o to, żeby służył ten majątek wspólny w określonej części spłacie jego zobowiązań w części lub w całości. Tutaj ważne jest to, czy, a jeżeli tak, to kiedy została zawarta umowa małżeńska majątkowa, czyli intercyza. I tutaj mamy na myśli sytuację, że jeżeli stało się to W ciągu 2 lat albo wcześniej niż przed upływem 2 lat od złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości, wówczas taka intercyza nie będzie miała wpływu, prawda, na sam przebieg potem i skutki postępowania w zakresie upadłości konsumenckiej, czyli jeżeli ta intercyza chociażby została zawarta 3 lata wcześniej, wówczas ma ona skutek, majątek jest tak podzielony, jak wynika to z intercyzy, czyli tam nie tylko musi pełna rozdzielność, ale może być rozszerzenie bądź zawężenie tutaj majątku wspólnego, jakie standardowe rozwiązania w tym zakresie zawiera, prawda, Polski Kodeks Cywilny i Kodeks Rodzinno-Opiekuńczy.
A jaki wpływ na czynności prawne ma właśnie ogłoszenie upadłości?
Tutaj możemy mówić o tym, że tak naprawdę po ogłoszeniu upadłości sam upadły nie może zarządzać majątkiem, który do niego należał, czyli tak naprawdę jest wyjęty spod tego zarządu. Ten zarząd przechodzi najczęściej w ręce syndyka, a jeżeli chodzi o samą skuteczność czynności, no to tutaj wiadomo, tutaj mamy pewnego rodzaju rozwarstwienie, ponieważ czynności, które miałyby być dokonywane, prawda, z pokrzywdzeniem wierzycieli, mogą być uznane za bezskuteczne, jeżeli nastąpiłyby one przed ogłoszeniem upadłości. Jeżeli nastąpiły po, prawda, wówczas one są bezwzględnie nieważne.
Okej. Dziękuję, Jakub, bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję Państwu. Zapraszam do oglądania kolejnych wideo z serii na temat o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej. Zapraszam Państwa do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia następnym razem. Jeżeli uważacie Państwo, że sytuacja finansowa wymknęła się spod kontroli i macie problem ze spłatą bieżących zobowiązań i nie widzicie za bardzo rozwiązania, koniecznie zarejestrujcie się na naszej stronie internetowej, aby skonsultować swój przypadek. Podpowiemy Państwu, jak przygotować się do upadłości i czy w Państwa przypadku istnieje możliwość ogłoszenia upadłości konsumenckiej.